Dzień dobry, dzień dobry, witajcie hardkory, dwunastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To jest właśnie dzisiejszy dzień. Ja udostępniam właśnie live'a na grupie. Na grupie Jestem Hardcorem wstaję, zaczynam dzień o czwartej trzydzieści na Facebooku, więc już, już to robię. A Was proszę na początek o kciuka w górę, o kciuka w górę tutaj możecie to, możecie to zrobić od razu i zaczynamy, zaczynamy nasze dzisiejsze spotkanie. Na początek, jak zawsze, moc milczenia, moc milczenia, wywiad rzeka z kardynałem Sarahem, a, a później lektura biznesowa, lektura duchowa. Na początek lektura biznesowa, później. Zaczynamy od punktu sto sześćdziesiąt dwa. Mocy milczenia. Samo stworzenie jest milczącym, jest milczącym słowem Boga. Piękno przyrody bez słowa roztacza przed naszymi oczami nieprzebrane bogactwa Ojca, który nieustannie jest obecny wśród ludzi. Boskie słowo nie jest słyszalne dla nazbyt wielu ludzkich uszu, a przecież jest najgłębsze ze wszystkich słów. Słońce, księżyc i gwiazdy są całkowicie milczące dla naszych uszu, ale są istotnym słowem i istotnym przesłaniem dla naszej ziemskiej egzystencji. Istnieje mowa gwiazd, której nie możemy ani poznać, ani pojąć, ale Bóg doskonale ją rozumie. Pieśń trzech młodzieńców, całe stworzenie wielbi Boga, którą śpiewamy we wszystkie niedziele podczas jutrzni, fragment Księgi Daniela potwierdza, że słońce i księżyc, noce i dnie, gwiazdy na niebie, góry i pagórki, źródła wodne, morza i rzeki, morskie stworzenia i ptaki powietrzne błogosławią i wychwalają Pana.
Kto jest z Boga, słów Bożych słucha. Czemu ludzie nie mogą usłyszeć głosu Boga, gdy mówi On przez stworzenie? Ponieważ sądzimy, że tylko my umiemy do Niego mówić i Go rozumieć. W powieści Wyrusi, Wyruszyć przed świtem Julian Green pisze: Bóg przemawia do dzieci z niezmierną słodyczą, a to, co chce im powiedzieć, mówi im często bez słów. Potrzebnych wyrazów dostarcza mu cały stworzony świat: liście, chmury, płynąca woda, jakaś plama światła. Jest to język tajemny, którego nie uczą książki, ale dzieci znają go dobrze. Dzieci można by porównać do jakiegoś ogromnego ludu, któremu powierzony został nie dający się przekazać sekret, a on stopniowo o nim zapomina, ponieważ jego losy przejęły w swoje ręce rzekomy, rzekomo narody cywilizowane. Jeżeli chodzi o mnie, wiedziałem o tym, o czym wiedzą dzieci, i żadne rozumowania świata nie zdołały całkowicie wydrzeć ze mnie czegoś, co się nie da wysłowić. Słowa są tu bezsilne. Nie przekracza to progów ludzkiej mowy i na tej ziemi do ostatka zachowuje milczenie. Mam pewność, że każdemu człowiekowi wiary Bóg daje serce zdolne usłyszeć mowę stworzenia. Jak to ujął mędrzec Syrach, ojciec umieścił swoje oko. Ojciec umieścił swoje oko w sercu człowieka, tak że wierzący patrzy na Boga, na swego bliźniego i na całe stworzenie Bożymi oczami. Bóg zapieczętował swoje serce w swoim sercu. Bóg mieszka w moim sercu. Odtąd między człowiekiem i Bogiem istnieje pewnego rodzaju porozumienie, gdyż mają to samo serce i te same oczy. To, co Bóg widzi i słyszy, człowiek wiary też może zobaczyć i usłyszeć. Ośmielam się potwierdzić taką miłość. Chrystus zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I mówili głosem donośnym: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom.
Odpowiedź, jakiej Chrystus udzielił faryzeuszom, jest szczególnie wymowna, gdyż potwierdza, że także i stworzenie jest zdolne śpiewać Bogu chwałę. Od, odrzekł, powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Jak słyszeliśmy, Biblia wzywa stworzenie do wychwalania Boga. Rzeki, ptaki, płazy, słońce i księżyc wychwalają Pana. Mowa Boga, tak jak mowa przyrody, nie jest bezpośrednio postrzegalna dla naszego umysłu. Niemniej jednak kryje się w niej wielka moc, która pragnie udzielać się ludziom. Przez mowę rozumiem wszystkie zwyczajnie ludzkie środki wyrazu, które łączą ludzi między sobą, lecz wcale nie odrzucam niemej mowy piękna, góry, morza, kamienia, grzmotu, ognia i wszystkich stworzeń, które pokazują Boga i wyśpiewują Mu chwałę. Tyle lektury duchowej na dzisiaj, inspiracji. Kardynał Sarah, Moc milczenia, wywiad rzeka z kardynałem. Znajdziecie ją w opisie, <clears throat> w opisie do tego live'a. Tak, i jeszcze mały komentarz. Miałem... Aha, Julian Green, bardzo ciekawa osoba. Postaram się zdobyć tę książkę, wyruszyć przed świtem, ponieważ czytałem tego autora dzienniki. Bardzo ciekawa postać dwudziestowiecznej, wczesno-dwudziestowiecznej katolickiej Francji. I to jest jedno skojarzenie. Miałem jeszcze drugie skojarzenie, ale teraz już sobie nie przypomnę. Jeżeli tobie to, co usłyszeliśmy, coś w tobie obudziło, coś w tobie przypomniało, to koniecznie daj znać w komentarzach. Koniecznie, ponieważ tak jak mówiłem wczoraj, jeśli ci się w głowie pojawiło i jakoś coś ci wniosło do twojego życia, super. Jeśli się tym podzielisz w komentarzu, jest szansa, że po pierwsze, zapisując to, lepiej to prze-, przemyślisz i da ci to więcej, ale jest też szansa, że inni może na tym także skorzystają. Więc także z myślą o, o innych podziel się w komentarzu. A tymczasem przechodzimy do lektury biznesowej. David Landes, Dynastie. Książka o firmach rodzinnych, o wielkich firmach rodzinnych. I przechodzimy do kontynuacji, no właśnie, wciąż prologu do pierwszej części o firmach bankowości. E, więc jedziemy. W najgorszym razie konflikt z władcą mógł zakończyć się nie tylko utratą majątku, ale też wolności, a nawet życia. Najlepiej znanym przykładem z historii Europy jest prawdopodobnie smutny los Nicolasa Fouqueta, ministra finansów króla Francji. Młody Ludwik czternasty nie ufał ministrowi swojego ojca. W oczach króla Fouquet był plebejuszem, nadzwyczajnie bogatym. Jak zdobył taki majątek, jeśli nie dzięki kradzieży? Dysponującym prywatną armią, potencjalnym buntownikiem. I będąc w takiej właśnie sytuacji, Fouquet dał wyraz swojej wielkiej bezczelności, wydając bal na cześć króla. Bal ten wystawnością i zbytkiem przewyższał te wydawane przez samego monarchę i jego dwór, co było poważnym błędem. Ludwik wpadł w furię, a Fouquet za swój nietakt znalazł się w więzieniu. Podobnie potoczyły się losy chińskiego ministra Heszena, faworyta cesarza Qianlonga tysiąc siedemset trzydzieści pięć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć. Po śmierci cesarza jego dobra skonfiskowano, a on sam został stracony. W monarchiach absolutnych w monarchiach absolutnych śmierć bywa dzwonem alarmowym, gdyż rozwiązywała wszystkie umowy i kontrakty. Umierał bogacz i jego rodzina na nowo musiała ułożyć stosunki z nowym władcą lub jego dworzanami. Umierał władca i stare umowy stawały się nieważne. Najbezpieczniej było ukrywać swoje bogactwo, co oznaczało wycofanie pieniędzy z rynku. Taka tezauryzacja środków była największym przekleństwem azjatyckiej gospodarki. Jak wcześniej zaznaczyliśmy, sukces i wzrost bogactwa był największym zagrożeniem dla ciągłości. Zobaczymy, jak ta historia powraca we wszystkich dziedzinach przemysłu, lecz najbardziej wymowna jest właśnie w bankowości. Zarówno bankierzy, jak i ich synowie mieli środki, aby zaspokoić swoje olbrzymie ambicje. Próbowali zatem naśladować lepszych od siebie. Kupowali majątki ziemskie, dążyli do tytułów i orderów i wzorem szlachty cieszyli się rozkosznym nic nie robieniem.
Ale też zdobyte bogactwo obracali w potęgę polityczną, umieszczając swoich potomków na najwyższych stanowiskach i aranżując dla nich korzystne małżeństwa. Najlepszym przykładem są medyceusze. Początkowo aptekarze albo medycy, stąd nazwisko. Następnie wytwórcy wełny, później kupcy, bankierzy, pretendenci do władzy we, we Florencji, a w końcu władcy Florencji i po kądzieli członkowie francuskiej rodziny panującej, matki królów. Poznajemy ich, gdy już porzucili handel dla bankowości. Najwcześniejsi przedstawiciele są przebiegli, bystrzy, bezlitośni i mściwi. Lecz dobre geny zastąpiły złe. Późni Medyceusze byli próżni, bigoteryjni lub rozmiłowani w rozkoszach, odarci z jakichkolwiek talentów. Po blisko dwustu latach, tysiąc siedemset trzydzieści siedem, linia florencka dyskretnie, niemal niezauważalnie wygasła. Jak to ujął Pasquale Villari. Taki był koniec młodszej linii Medyceuszy, którzy zastali Toskanię jako bogaty kraj, gdzie kwitły sztuka, literatura, handel, przemysł i rolnictwo, a zostawili biedną i wynędzniałą pod każdym względem, spustoszoną przez podatki i gnębioną przez prawa sprzeczne z podstawami ekonomii, uciskaną przez kler i wypaloną przez słabą i występną arystokrację. Medyceusze nie byli wyjątkiem. Przypatrzmy się wielkiej dynastii niemieckich kupców, Fuggerów z bawarskiego Augsburga. Pierwszy raz słyszymy o nich w czternastym wieku. Zaczynali jako tkacze lub eksporterzy, później zajęli się międzynarodowym handlem. Jedwab, bawełna, płótna, przyprawy i w końcu bankierstwem. Często pożyczali pieniądze nawet na ponad dwadzieścia procent. A co z zakazem lichwy? Zdobyli również koncesje górnicze w Tyrolu, srebro i na Węgrzech miedź. Pieniądze Fuggerów wyniosły Karola Habsburga na tron Świętego Cesarstwa Rzymskiego. W zamian za te i inne usługi otrzymali w dzierżawę kopalnię rtęci, niezbędnej do oczyszczania srebra, w Almaden i srebra w Guadalcanal, obydwie w Hiszpanii. <clears throat> Więzy zawarte przez Karola piątego z Hiszpanią otworzyły im drzwi do handlu i kopalni w Nowym Świecie i pod koniec pierwszej połowy szesnastego wieku rodzina Fuggerów stała się międzynarodowym imperium finansowym. Równocześnie rodzina ściśle związała się z Kościołem katolickim. Innego w Bawarii nie było, który odwdzięczył się jej zaszczytami i bardzo opłacalnym handlem odpustami.
Czy zbawienie może być za drogie? Nic dziwnego, że Jakob Fugger, przekonywany do wycofania się z interesów i cieszenia się swym bogactwem, oświadczył, że on kończyć nie zamierza. Dla wielu biznesmenów apetyt rośnie w miarę jedzenia. No właśnie, i tyle odnośnie, odnośnie dynastii, wzloty i upadki największych firm rodzinnych. A propos Fuggera, który nie chciał wyjść z biznesu, <clears throat> to absolutnie kojarzy mi się z Warrenem Buffettem. Słuchajcie, Piotr z Narni pisze tak: ech, ten YouTube, na chwilę się obudziłem i taka polecajka. Posłuchać do snu można. No mam nadzieję, Piotrze, że cię uśpiłem niczym dzieciąteczko malutkie. Jeżeli was usypiam, to też dajcie znać. <clears throat> Postaram się być nieco bardziej energetyczny. <clears throat> Czwarta czterdzieści osiem na moim zegareczku. Zastanawiam się, jakie mamy dzi- dzisiaj, um, jakie mamy dzisiaj ogłoszenia parafialne. I niewiele dziś mamy ogłoszeń parafialnych. Poza tym, poza tym, że dzisiaj na LinkedInie, jeżeli nie macie mnie jeszcze w znajomych na LinkedInie, to zapraszam do otwarcia aplikacji LinkedIn, wpisania Maciej Gnyszka i zaproszenia mnie do znajomych. Jeżeli zrobicie to teraz, to ja będę wiedział, że jesteście z live'a Hardcora. I Krystian wita poranne sroczki. Ja też witam wszystkie poranne sroczki i sroków. <laughs> To jeśli mnie zaprosicie, to ja będę kojarzył, że jesteście z live'a Hardcora i super, ale dzisiaj o ósmej czterdzieści pięć na mojego LinkedIna wjedzie post na temat um, no, angażowania dzieci w pracę, w świat dorosłych i tak dalej, gdzie będę troszkę pisał o edukacji domowej i tak dalej. Ale dla, dlaczego o, o tym mówię? Dlatego, że kiedyś nagrałem takie szkolenie, w którym się podzieliłem moją historią, jak to się stało, że moje starsze dzieci inwestują na giełdzie, mimo że gdy zaczynały, miały lat siedem i dziewięć, albo nawet odrobinę mniej. To szkolenie się nazywa Jak wychować Warrena Buffetta i się nie spocić. I tak sobie wczoraj uświadomiłem, że w zasadzie to ono jest bardzo łatwo dostępne, ponieważ wystarczy się zarejestrować na mojej platformie, na DonsMasterclass. <clears throat> I jeżeli się jeszcze na dodatek skorzysta z kodu rabatowego YouTube, który daje siedemdziesiąt procent rabatu na pierwszy miesiąc, no to w zasadzie jeżeli jest się zdyscyplinowanym i dość cwanym, no to wystarczy się, wystarczy skorzystać z tego, z tego rabatu, no i wy-, wykorzystać pierwszy miesiąc, potem się wylogować i bailando. Mamy obejrzane, mamy obejrzane bez problemu szkolenie i na tym korzystamy. Więc jeżeli macie chęć, jeżeli jesteście rodzicami, jeżeli podobnie jak Medyceusz albo Fugger chcecie o kolejne pokolenie, o właśnie o jego wiedzę ekonomiczną, inspirację zadbać, to no, link, jak widzicie, jest dość skomplikowany. Wchodzi się na edu kropka maciej gnyszka kropka p l łamane przez S, łamane przez dons, pisane razem, kreska masterclass i tam jeżeli wpiszecie kod YouTube, tak jak on, on, on się pisze, Y O U T B, i tam wpiszecie kod YouTube, no to, no to z siedemdziesięciu procent, czyli około stu złotych to jest, by sobie pierwszy miesiąc w tej cenie ogarnąć. No i, no i jak mówię, w zasadzie, w zasadzie jak ktoś jest sprytny i zdyscyplinowany, to, to na tym może zacząć i skończyć, acz, acz, aczkolwiek, aczkolwiek rzeczywiście jesteśmy już po pierwszym spotkaniu w ramach platformy DonsMasterclass. Było bardzo fajne, bardzo owocne, więc może się okazać, że Wam się spodoba i zostaniecie. <clears throat> To jedno ogłoszenie. Drugie ogłoszenie. Pamiętajcie, że dwudziestego siódmego kwietnia, w ostatni piątek, y, dwudziestego siódmego września, w ostatni piątek września widzimy się na salonie biznesu w Gdańsku. Jesienny Gdańsk to jest po prostu bajka. Ja nie mogę się doczekać. <clears throat> Jak zawsze czeka nas tam biforek w formacie whisky i cygara. Jak zawsze czeka nas tam salon, czyli dwie świetne prelekcje i, i wartościowy, kaloryczny, niespieszny networking w kuluarach. Więc jeżeli chcielibyście może przeciąć się na żywo, ale na żywo offline, czyli się zobaczyć, się dotknąć, no to z kolei trzeba wejść na w w w kropka towarzystwo biznesowe kropka p l łamane przez salony kreska biznesu. No i tam możecie się, możecie się na to wydarzenie zarejestrować. Ja nie mogę się doczekać, jak mówię, z Gdańskiem Jeśli chodzi o salony, związane są moje bardzo fajne. Bardzo fajne wspomnienia i doświadczenia. Starym zwyczajem jeszcze proszę o kciuka w górę. O kciuka w górę proszę, ponieważ no właśnie, jak pisze Piotr z Narni i YouTube taką polecajkę zapodaje. No ale słuchajcie, jeżeli nie ma odpowiednio dużo kciuków w górę tutaj dawanych, no to YouTube takich polecajek nie daje. Więc, więc bardzo proszę o kciuki w górę. A jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, to także możesz go zasubskrybować. Czarny przycisk tutaj pod filmem. Wtedy YouTube częściej i więcej pokaże Ci tego typu materiałów. I ostatnia, i ostatnia, ostatnia, ostatnie ogłoszenie. I jeśli podoba Ci się to, co robię, ale na salonie biznesu się nie spotkamy, bo Gdańsk jest dla Ciebie za daleko, mieszkasz w Limie albo Nairobi, albo jesteś nauczycielem robótek ręcznych i, i, i niezbyt masz chęć się spotykać z przedsiębiorcami o, o skrzywieniu konserwatywnym, ale bardzo Ci się podoba to, co robię, to mam prośbę, wejdź sobie na buycoffee kropka to łamane przez Maciej Gnyszka i postaw mi kawę i napisz nam w, w komentarzu, że jesteś z LiveHardkora. Będzie mi bardzo miło. Będzie mi bardzo miło, ponieważ, ponieważ to jest po prostu zawsze magia, gdy przychodzi mail z buycoffee kropka to, hej, ktoś postawił mi kawę, tam zazwyczaj jest jakiś śmieszny komentarz. No super, to jest dla twórcy internetowego, którym się trochę czuję. To jest bardzo fajna, bardzo fajna i miła rzecz. No i ostatnia prośba. Jeżeli oglądasz tego live'a już po czasie, nie na żywo, daj znać, odezwij się, skąd oglądasz, w jakich okolicznościach znalazłeś go. Też zawsze umieram z ciekawości, jakie są późniejsze losy tych live'ów. <clears throat> No i Piotr ze Scenarni pisze nam, nie tak łatwo znowu zasnąć. Ha, i to też jest ciekawe, ponieważ bardzo często mam właśnie taki feedback od ludzi, zarówno którzy mają ze mną kontakt online, jak i offline, że no właśnie, że, że czują się tacy naładowani. I wiecie co, ja też wam muszę powiedzieć, że gdy wstawałem, czułem się mocno niedoładowany, bo poszliśmy wczoraj z żoną późno spać.
Ale i wstawaliśmy do Zuzi po drodze. Mm. Ale właśnie teraz tryskam energią. <laughs> I to także dzięki Wam. Dziękuję Piotrowi z Narni za komentarze, dziękuję Krystianowi za komentarze. <clears throat> I cóż, życzę Wam owocnego dwunastego września. Nie zapomnijcie o kciuku w górze, nie zapomnijcie o subskrypcji. Jeśli macie chęć, postawcie mi kawę na Buy Coffee. No i przypominam o platformie DonsMasterclass. Tam trochę pogłębiamy, trochę pracujemy nad waszymi tematami, trochę można się ode mnie nauczyć, jeśli uważacie, że czegoś się można ode mnie nauczyć. A jeżeli chcielibyście się spotkać w offline, towarzystwo biznesowe kropka p l łamane przez salon kreska biznesu. I to będą naprawdę niezapomniane spotkania, gwarantuję to. Dziękuję i do zobaczenia jutro. Jutro trzynastego września o czwartej trzydzieści. Także się widzimy. Dzięki. Do zobaczenia.